W tym roku obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja były wyjątkowe. Oprócz oficjalnych uroczystości przygotowano dla uczestników mnóstwo atrakcji. Pierwszą z nich tuż po zakończeniu części oficjalnej w zespole pałacowo-parkowym był bieg z flagą, zorganizowany przez Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Trasa obejmowała kilometr i biegła głównie parkowymi alejkami. Start i meta zlokalizowane były przy Muzeum Regionalnym. Akcję poprowadził Sławomir Wach z Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu. Kolejną atrakcją była mobilna gra miejska przygotowana przez Bibliotekę Publiczną. Udział w niej wzięło 17 drużyn, łącznie było 61 uczestników. Informacje o zasadach gry przekazała zgromadzonym dyrektor placówki Monika Piórecka, a następnie po sczytaniu kodu QR drużyny ruszyły do rywalizacji. Oczywiście tematyka gry w całości związana była z Konstytucją 3 maja. Nad przebiegiem tych zmagań czuwały koordynatorki przedsięwzięcia Sylwia Kuczyńska i Agnieszka Dziuba. Wyniki poznaliśmy o godzinie 17 podczas pikniku w Ogrodzie Jordanowskim. I tak pierwsze miejsce zajęła drużyna Królewny Zofii, drugie przypadło w udziale Superkotom, a trzecie drużynie o nazwie Szybkie Kurczaki. Kolejną atrakcją tego popołudnia był właśnie wspomniany już piknik rodzinny w Ogrodzie Jordanowskim. Tu do późnych godzin wieczornych wiele się działo. Nad wszystkim czuwała dyrektor placówki Urszula Strzelczyk, która w tym dniu wraz z pracownikami wystąpiła w strojach z epoki. Do pomocy zaangażowali się też harcerze i wolontariusze Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Kozienickiego Domu Kultury. W części koncertowej pikniku jako pierwsza zaprezentowała się Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kozienicach, która tradycyjnie jak co roku przygotowała utwory z nutą patriotyzmu. Przed publicznością zaprezentowały się zespoły, duety, chór i soliści. Całość poprowadziła Edyta Zawadzka. Kolejnym wykonawcą był ZDZ Top, grający rocka i bluesa zespół w składzie Zbigniew Gizicki, Dariusz Szewc i Zbigniew Trzeciak. Działo się także przed sceną. Tu prowadzone były animacje i pląsy dla dzieci. Był też pokaz gier i zabaw z epoki z udziałem przedstawicieli działającego w Ogrodzie Jordanowskim Teatru Tańca pod kierunkiem Małgorzaty Cieślak. Nie zabrakło też wielu innych atrakcji. Można było m.in. pograć w plenerowe i tradycyjne szachy z mistrzem Henrykiem Motyką, postrzelać z łuku czy dać wyraz swym artystycznym zdolnościom, biorąc udział w tworzeniu samolotów z papieru, malowaniu kolorowanek czy też dużych przestrzennych motyli. Dzięki przedstawicielom Komendy Powiatowej Policji przez chwilę można było poczuć się jak prawdziwy policjant. Odwiedzający w to sobotnie popołudnie Ogród Jordanowski mogli także podziwiać pracę naszych twórców lokalnych z grupy Wena, działającej w Kozienickim Domu Kultury. Byli to Barbara Władysława Drachal, która wystąpiła w podwójnej roli jako przedstawicielka nie tylko Weny, ale też i Niteczki, oraz Alicja Spyra, Agnieszka Jankowska, Zbigniew Kurasiewicz i Mirosław Stawinoga.
Nie zabrakło też czegoś dla ciała, jak na majówkowy piknik przystało, był grill, ale także różne pyszne dania i wypieki przygotowane przez koła gospodyń wiejskich z Nowej Wsi i ze Świerży Górnych. Dodatkowo na ogrodzeniu Ogrodu Jordanowskiego wyeksponowana została wystawa W promieniach majowej jutrzenki – Konstytucja 3 maja i jej znaczenie. Wystawa została przygotowana przez Archiwum Państwowe w Lublinie, a w naszym mieście zagościła dzięki Muzeum Regionalnemu w Kozienicach i dyrektorowi Maciejowi Kordasowi. To pełne wrażeń popołudnie zakończyła potańcówka na dechach z zespołem Kozienicki Retro Band. Wszystkie te wydarzenia doszły do skutku dzięki zaangażowaniu wielu instytucji, jednostek i placówek gminnych.